Przygoda z książkami zaczęła się na zasadzie e, takiej, że urodziłam dziecko. I widziałam, że ten maluszek po prostu nie radzi sobie z emocjami. No wiadomo, to jeszcze kruszynka. E, aczkolwiek zaczęłam zwracać uwagę na to też u innych dzieci. I stąd się wziął pomysł po prostu na napisanie książki dla dzieci, która będzie im przybliżała świat emocji, świat uczuć, żeby mogły sobie rozpoznać te emocje w sobie, żeby wiedziały, co się z nimi dzieje podczas odczuwania danej emocji czy uczucia, żeby potrafiły to nazwać, oswoić, sobie z tym poradzić. Od zawsze lubiłam pisać jakieś tam felietony, różne jakieś tam artykuły, gdzieś tam nawet do gazet kiedyś coś tam były jakieś epizody. Także pisać zawsze lubiłam. Z rysunkiem bywało różnie, ale to sobie gdzieś tam wyćwiczyłam, także tu byłam w stanie sobie zilustrować, pokolorować sobie tą książkę samemu, że tak powiem.